9:40 i widzę, że kosmetyczkom też nie dość zarobić.
<laughs> Tak.
Sama masaż twarzy robisz? Dlaczego?
Dlatego, że ostatnio tutaj byłam ostrzyknięta pewnym preparatem, który podnosi mój owal twarzy. Teraz muszę go sobie ładnie rozmasowywać.
No, czyli to są takie zadania domowe.
Tak, ja jestem bardzo zadaniowa, ale generalnie też jest bardzo dobrze sobie masować twarz samej rano, czy tam wieczorkiem po zmyciu makijażu, krem czy serum. Ja dostałam świetne serum od mojej babki, nie pokażę jakie, ale dostałam. <laughs> Takie ajurwedyjskie. Z Indii mi przywiozła i teraz ja sobie na tym serum robię masaż twarzy i to jest fajne. Tak widzisz, podnoszę sobie tutaj.
Ja tam wolę sobie co innego pomasować.
A co ty masujesz?
Nie, to ty mi masujesz.
Ale ty jesteś głupi, ja pierdzielę.
<laughs>
To już, wiesz co, już przesadzasz.
No to jest piękne. Jak to pamiętasz, jak było ten na teściowie 4?
Popatrz. Masuj, masuj. Jak cztery?
No to, co u nas nakręcili ostatnio, to możemy teraz troszeczkę zaspoilerować.
<laughs> Aha, aha. Tak.
Masuj, masuj, masuj!
Masuj, masuj, no.
Wandzia, masuj!
O.
Bo teraz jest odwrotnie. Wcześniej Wandzia chciała, żeby on ją masował, a teraz Wandzia mówi masuj, masuj, masuj.
Tak.
Masuj, Arkadiusz, masuj.
Mój ten
<laughs>
Arkadiusz. O. Widzisz?
No i co, nie boli cię to?
Dobrze. Nie, ale ja tak mocniej, a lubię jeszcze tak sobie dookoła oczu. Patrz, jak ja wyglądam bez makijażu.
A nie wszyscy wiedzą, że ty jesteś kosmetologiem.
Jestem.
Ty jesteś z wykształcenia masażystką twarzy.
No, kosmetologiem jestem.
Znasz się na tym?
Znam się.
A tutaj jakieś poszczekiwana jesteś, nie wiadomo co. I co polecasz? Takie coś ty chyba nie powinnaś polecać jako kosmetolog, bo się znasz na tym. A to chyba nie jest jakieś tam...
Ale to zależy co. Przecież nie robię się taka, tylko ujędrnienie skóry.
No właśnie, czekam, kiedy wreszcie sobie tutaj wsadzisz w te usta, żebyś miała taki jak karpik, tak żebyś wyglądała jak wszystkie inne kobiety na ulicy.
Produkcja. A wiesz, że teraz jest, a właśnie teraz jest moda na to, żeby już nie mieć takich ust i teraz sobie już to ściągają.
Jak karpiki chodzą, jak karpiki. Ściągają? Ściągają karpie? A to przed świętami może.
Tak, to się jakoś nazywa. A może <laughs>
<laughs> Żeby ich nie wyłapali na Wigilię tych wszystkich karpi chodzących.
tego to nie powiem.
No nie popieram tego, nie popieram. Fajnie to wygląda, ale chyba w pornosach, ale nie w ten. No tak te usta, no...
A skąd ty wiesz, jak to wygląda w tym radiu, że to jesteś.
No nie wiem, koledzy mi opowiadali. <laughs> Ale tak, no nie.
Dobra, zrobimy teraz jakąś wizytówkę, jak jestem bez makijażu i zdjęcie.
Dobra, to do roboty teraz, bo to niedziela, trzeba zacząć pracować.
Trzeba pracować, dobra. Idziemy robić zdjęcia.
Jakiś hajs zarobić.
Idziemy robić takie zdjęcia sote.